Dziękuję, witam serdecznie. Dziękuję, Julianie. Jesteś olśniewający dzisiaj. Zresztą nie tylko dzisiaj. Julian, tak jak tu Gajos mówił, on się urodził w Paryżu. Do szkoły chodził w Londynie. A teraz prowadzi roast Jahnsa w Poznaniu. Jaki będzie następny etap, kurwa, na drodze upadku Juliana? Praca w Empiku w Grudziądzu? Tym cudnym sposobem możemy od razu przejść do Tomasza Kwiatkowskiego. To jest ksywa Kwiatek, która ni chuja do niego nie pasuje. Nazywać Tomasza Kwiatkiem to tak jakby Mariusza Trynkiewicza nazywać tatusiem. Tomasz nie tylko wygląda, jakby był członkiem bandy mordującej ciężarne żony znanych reżyserów. Przyjrzyjcie mu się. Tomasz również tak dobiera tematy na swój stand-up, bo ulubione tematy Tomasza to gwałt, aborcja, dzieci zamknięte w beczkach po kapuście i Grudziądz, w którym Tomasz musi mieszkać, bo nie stać go na mieszkanie w Poznaniu, bo pracuje w Empiku w Grudziądzu, bo jest jebanym nieudacznikiem, kurwa. W Grudziądzu nigdy nie osiedli się żaden reżyser, zwłaszcza ze swoją małżonką, zwłaszcza ciężarną. Wcale nie chodzi o sterczącego w Empiku Tomasza, wyglądającego jak członek bandy Charlesa Mansona. Chodzi o to, że Grudziądz jest przechowalnią jebanych nieudaczników, czyli idealnym miejscem dla Tomasza. Czy w ogóle, czy można upaść niżej? Sam Empik to jest straszne miejsce pracy. W dodatku w Grudziądzu to jest podwójnie przejebane. Grudziądzki Empik jest jak katolicki sierociniec. To nie dość, że przejebany, bo sierociniec, to jeszcze na bank będziesz ruchany, bo katolicki. Skoro już jesteśmy przy upadaniu nisko i chujowych rodzicach, bo sierociniec i byciu ruchanym, to teraz Adam Bendler. Bendler, to będziecie mieli okazję się przekonać za chwilę na scenie, mówi, jakby ktoś wsadził mu aktorski kij w dupę, taki bardzo sztuczny i taki kurwa, aktorzy mocno wkurwiający to jest sposób. I z tym wyjebanym nosem przypomina wtedy przećpanego metafedronem Rosomaka, zwróćcie uwagę. Nie wiem, czy kiedykolwiek jakikolwiek Rosomak przećpał się metafedronem, ale Bendler na scenie dokładnie tak wygląda.
Co tu jeszcze jest? Nie wiem też, czy istnieje takie urządzenie, jak wspomniany przed chwilą aktorski kij. Ale jeżeli istnieje, to ktoś ewidentnie wsadził go Bendlerowi w dupę. Najprawdopodobniej aktorski kij w dupę Bendlerowi wsadził jego stary wraz ze swoim kutasem. Pozdrawiam wszystkich przykładnych ojców. Po zejściu ze sceny Bendler staje się na powrót sobą, czyli nikim. Skoro mowa o kompletnych zerach, beztalenciach Krzysztof Gajewski, ksywa Gajos? Wybitny aktor z pewnością dostaje czkawki albo sraczki, ile ktoś nazwie tego wieśniaka Gajosem. Nieprzypadkowo użyłem określenia wieśniak, bo Krzysztof jest rolnikiem. Naprawdę, jego starzy mają gospodarstwo, na którym on gospodarzy. To jest, tutaj nie ma żartu, w ramach rekompensaty dałem tylko rym, bo żartem jest samo życie, które wystarczająco zroastowało Krzysztofa. Krzysztof mógłby być takim Andrzejem Lepperem stand-upu. Musiałby tylko zacząć występować w stodołach i na polach dla innych wieśniaków, czyli dla swoich starych. Krzysztofie, z całego serca życzę ci takiej kariery, jaką miał Andrzej Lepper. A właściwie najbardziej życzę ci takiego samego jej zwieńczenia. Jest taki program Rolnik szuka żony. Nie mówię, że Krzysztof powinien wziąć w nim udział. Bardziej nadawał się do programu Rolnik szuka żartu. W internecie, bo Krzysztof lubi powtarzać oklepane suchary z netu jako swoje pomysły. Zdarza mu się. Na ryneczku w swojej wioseczce Krzysztof sprzedaje warzywa z gospodarstwa i w swojej notce biograficznej napisał, cytuję z bólem teraz, wciskam fajnym pizdom wielgachne ogóry. Jak sami słyszycie, dla wieśniaka niezbyt wyszukane metafory i porównania to jest szczyt komizmu. Ale czego wymagać od człowieka, którego jedynym łącznikiem ze światem jest ciągnik? Krzysztofie, dedykuję ci dzisiaj taką sentencję. Chcesz zmieniać świat, zacznij od siebie. Dlaczego akurat tę sentencję? Otóż po pierwsze jest ona oklepana, jak wszystko co mówisz. Ale mogłeś jej nie słyszeć, skoro większość życia spędzasz na roli. Druga sprawa, deklarujesz, że nie lubisz włosów w okolicach miejsc intymnych u kobiet. Nie lubisz owłosionych cip, jak napisałeś o sobie. Nieprzypadkowo mówię, że napisałeś tak o sobie, Krzysztofie.
Już wyjaśniam. Twoje poczucie humoru jest wąsate. Skutecznie legitymizujesz się swoim wąsem, który w twoim przypadku znajduje się nieco wyżej niż u większości polskich wieśniaków, bo nie pod nosem, tylko nad oczami, kurwa. Chodzi o twoją wyjebaną monobrew, która w kontekście pretensji do owłosionych cip stanowi niezbity materialny dowód włosowej hipokryzji. To jest oburzające, kurwa. Twoją wyjebaną brwią można byłoby obdzielić oddziały chemioterapii wszystkich szpitali onkologicznych świata. Nie wiem, czy ktoś ci to kiedyś mówił, ale bezapelacyjnie powinieneś zostać honorowym dawcą brwi. Krzysztofie, ja wiem, że tam skąd pochodzisz, defekty twarzy są trudno dostrzegalne. Bo poza tym, że stanowią normę, to wynalazek lustra jeszcze do was nie dotarł. Ale mam nadzieję, że wkrótce się pojawi, a w ślad za nim przyjedzie pierwsze mydło. Póki co lepiej nie wyjeżdżaj za granicę. Ta brew zbyt przesadnie zawładnęła charakterem twojej twarzy. To nie wygląda za dobrze, za granicą mogą tego nie zrozumieć. Tam zjawisko depilacji wiejskich ryjów jest już znane od dziesiątków lat. Za granicą zakują cię w kajdany i wpierdolą do zoo albo do cyrku. Po co ci to? Kto wtedy będzie wciskał te wielgachne ogóry fajnym pizdom? Fajnym pizdom. Czyli twoim siostrom. Kto będzie kontynuował zaszczytne tradycje rodzinne w postaci uroczego, rustykalnego polskiego kazirodztwa? Skoro już został dotknięty temat sióstr, to teraz Michał Kutek. Michał dużo mówi o tym, że jest gruby. Chyba dawno nie widział swojej siostry. Przy niej wygląda jak jeniec z Auschwitz. Michał jest nijaki, kurwa. Nie budzi żadnych emocji. Gdyby ludzie byli kolorami, to Michał byłby biały. Gdyby ludzie byli różnymi kolorami naraz, to Michał byłby biały. Osobowość Michała jest tak bezbarwna, że kiedy Michał występuje z Jahnsem w duecie, powstaje nieludzki kontrast między bezbarwną osobowością Michała a kolorowymi z reguły ubraniami Jahnsa. I te ubrania wtedy tak napierdalają po oczach widowni, że ludzie zapadają na zaćmę i inne schorzenia wzroku. Później idą do sądu, chcą odszkodowań, ale przejebują wszystkie sprawy, bo Michał jest prawnikiem. Tak bezbarwnym prawnikiem, że nie może nawet bronić prawdziwych ludzi. Musi pracować dla szmat Jahnsa.
Mówiąc szmat Jahnsa, nie mam bynajmniej na myśli siostry i matki Jahnsa. Siostra i matka Jahnsa to nie szmaty. Przynajmniej nic mi o tym nie wiadomo. Chociaż myślę, że taki wybryk natury jak Jahns nie mógł powstać w normalnych warunkach. To musiał być jakiś gangbang albo chociażby studencka pomyłka. Padł temat matki, więc tutaj naturalną koleją rzeczy chciałbym, żeby pojawił się temat aborcji. I tak na chwilę wrócę do Michała Kutka jeszcze. Michał jest tak bezbarwny, że jego matka ani trochę nie żałuje, że nie dokonała aborcji. Ponieważ Michał i tak ledwo co istnieje. Dobra, teraz skoro już w pełni wypłynął temat aborcji, Krzysztof Jahns, wielkie brawa. Wielkie brawa. Pożal się Boże, kurwa, bohater tego wieczoru. Oglądając występy Jahnsa, słuchając tych bzdur i głupot, które pierdoli, obserwując, jak pajacuje na scenie, trudno nie odnieść wrażenia, że aborcja jest stosunkowo nowym zjawiskiem i została opracowana przez naukowców, którzy znali Jahnsa i postanowili zapobiec rodzeniu się podobnych do niego przypadków w przyszłości. Ale to jest dosyć niewiarygodny wariant rzeczywistości, ponieważ Jahns nie mógł znać żadnych naukowców, ponieważ Jahns jest debilem. Ciągle myli nazwiska ludzi, których zapowiada na scenie. Nazwy miejscowości, w których był, mu się pierdolą. Na Nowy Tomyśl mówi Nowy Tomaszów. Kurwa, geograficzny skandal. Jahns posiada takie swoje osobiste sposoby opisywania rzeczywistości, bo jest za tępy na to ogólno przyjęte, zupełnie jak upośledzone dziecko. Krzysztof wraz z Lotkiem i Karolem Modzelewskim, którego możecie kojarzyć, tworzył swego czasu formację stand-up na marginesie. Po jakimś czasie nastąpił rozłam, Krzysztof został odjebany i powstały bękarty stand-upu. Według oficjalnej wersji tej historii trzech panów poróżniło podejście do sztuki. Nieoficjalna i prawdziwa wersja jest taka, że Krzysztof jest po prostu chujowy. Krzysztof nie mógł być bękartem stand-upu. Krzysztof to bardziej taka papuga stand-upu. Ma na sobie z reguły dużo kolorów i czasem powtarza nie swoje żarty. Podobno tam mówił wcześniej Krzysztof, że relacja z tej pożałowania godnej imprezy ma szansę na emisję w swarzędzkiej telewizji. Kurwa, to jest jakaś egzotyka. Prawda. Pewnie nie tylko ty, Krzysztofie, ale pozostali obecni tutaj nieudacznicy traktują to jak jakąś trampolinę do sławy, kurwa, swarzędzka. Na przykład duet Ruchanie Srającego. Tu. Wybaczcie, chłopcy, ale wasza oficjalna nazwa jest głupia i <laughs> lubię ją przeinaczać sobie. A więc duet Sranie Ruchającego jest na pewno nieziemsko podekscytowany, ale oni zajebaliby nawet siatkę z Biedronki za 9 groszy, byle tylko kamery telewizji przemysłowej pokazały ich ryje, kurwa.
I się chwaliliby się tym przez rok, kurwa. Ich największym osiągnięciem jest filmik, w którym Darek Gadowski prosi Abelarda Gizę o nagranie dla nich życzeń urodzinowych. Giza mówi: spierdalaj Darek, filmik trwa 11 sekund. Jestem pewien, że Kwiatkowski w ekstazie prawie urwał sobie kutasa, kiedy to oglądał. Na zakończenie. Prawdziwy roast emituje Comedy Central. Roastowani są celebryci, osoby powszechnie znane, które na te imprezy są zapraszane. Pomysł nie wychodzi od nich. Roast Jahnsa Jahns postanowił zorganizować sobie sam. I to jest szczyt jego bufonady. Oraz jednocześnie szczyt jego kariery, a zatem baw się najlepiej jak potrafisz, Krzysztofie. Lepiej już na pewno nie będzie. Dziękuję bardzo.